Siema ziomeczki! A w tym odcineczku pokażę wam, jak używać legalnego nukera. Nic wam nie zrobią na serwerach, administracja totalnie nic. Więc polecam sobie obejrzeć do końca, bo pokazuję poradnik, jak zainstalować, pobrać i jak po prostu z tego korzystać. Tu macie osoby, które wygrywają dwie motyki z poprzedniego odcinka i PaySafeCarda sto złotych. Proszę się zgłosić na ticketa z dowodem, że to jest wasze konto. No oczywiście w tym odcineczku zrobimy konkursik na dwa razy x dwadzieścia złotych PaySafeCard, czyli dwie osoby tym razem wygrają po dwie dyszki. Komentarzyk, łapeczka, no i w sumie tyle. Let's go! No i właśnie tak, widzicie, ten odcinek polega na tym, że ja sobie klaszczę i po prostu kopię sobie w tle. Administracja wam nic nie zrobi, nie dostaniecie bana, jest to legalne. No i po prostu tak to tutaj wygląda, tak? Znaczy na każdym serwerze tak wygląda, że po prostu yy, macie taki jakby skrypcik, ale w ogóle moim zdaniem wy jesteście debilami, że wy ustawiacie sobie jakieś klikery, jakieś tinitaski, jakieś coś kopiecie sobie na awku i nie możecie korzystać z komputera. Ja sobie po prostu kopię na awku yy, na tym legalnym yy, nukerze, no i sobie idę grać w C S a na przykład jakąś rundkę z kolegami czy coś, a samo mi się kopie. Idziecie sobie w jakieś miejsce, najlepszym sposobem jest kopanie na GenCashu w ten sposób, czyli kręcicie się po prostu dookoła i kopiecie wszystko, co jest koło was. I na czym to polega? Moi drodzy, już sobie wpisujemy, już sobie wpisujemy. Yy, Dajecie sobie ustawienia, mm, sterowanie, ust-, ustawienia yy, klawiszowe, proszę bardzo. No i tu macie opcję tego. Player Automa. Zaraz pokażę wam, jak to zainstalować, jak z tego korzystać. Dużo osób ma kurde problem z tym, że nie może zaltabować i nie może kopać w tle, bo tam coś się wyświetla, więc już wam powiem, jak to naprawić. No i dobra, no i co? Tutaj macie ustawienia, dajecie sobie tak, record video, yy, record video sobie tutaj dajecie, yy, star, yy, no, dajecie sobie record video i potem dajecie sobie start replay, więc dobra, nagrajmy sobie teraz tak, stoję w miejscu, yy, klikam sobie bodajże mam H, G. Mam na przykład G, no i po prostu kopiecie sobie tak przez, nie wiem, pięć sekund, dziesięć, max do dziesięciu sekund, tak szczerze najlepiej. No i zatrzymujecie sobie na, na znowu na H. No i teraz ja na przykład sobie zbindowałem pod L, klikam sobie L, L. Lo, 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 lo. Pieniążki się kopią, się kopią. Tarara. No. I ja na przykład mogę sobie zaltabować, mogę sobie grać w C S A, mogę sobie oglądać YouTube'a, mogę się uczyć na matematykę, na coś, a po prostu automatycznie mi w tle kopie, więc no mi się wydaje, że rewa-, rewelacyjny plugin na Feathera i warto z tego korzystać, bo to jest legalny X-Ray, Nuker. Nie Nuker, tylko X-Ray, no tak to wygląda. Teraz, moi drodzy, sobie przechodzimy do Feathera i jak tego moda zainstalować, jak to się nazywa. Klikacie sobie w moc, wybieracie sobie wersję, którą chcecie. Ja na przykład mam wersję jeden dwadzieścia jeden. Dajecie sobie tutaj przeglądanie, wpisujecie sobie, przeglądacie sobie mody, wpisujecie sobie Player Automa. Macie Player Automa, klikacie sobie tutaj, no i sobie instalujecie, na którą wersję chcecie. No i tak naprawdę macie moda zainstalowanego. Wchodzicie sobie, moi drodzy, Na GenCashe, na jakich serwerach gracie. Możecie sobie również ustawić skrypt, że wam po prostu będzie biegało w bok albo do przodu, tak po prostu, żeby nawet administracja w razie czego na jakimś serwerze nie stwierdziła, że wy awka macie czy coś, tylko po prostu sami gracie. Nie musicie po prostu stać w miejscu i się kręcić, więc wam pokazuję. Ważne jest to, żeby wybrać sobie punkt początkowy. Bo jeżeli sobie nie wybierzecie punktu początkowego, to będzie dupa zbita, więc to jest naprawdę ważne. Więc i moim punktem początkowym na przykład będzie tutaj. Że ja sobie stoję po prostu koło tego na tej kratce tutaj. No i co, stoicie sobie tutaj, yy, klikacie sobie record, ok. No i biegniecie sobie tak, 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 pyk, pyk, pyk. Jak sobie po prostu już chcecie to zrobić, pyk, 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 pyk. Żeby nawet administracja nie spojrzała, że wy macie jakiegoś awka czy coś. To to jest mega zajebisty mod, bo możecie sobie kopać i robić coś innego i grać w coś innego, więc okej. No i ważne, żeby wrócić na ten sam punkt, czyli tutaj, pyk. No i dajecie yy, pyk. No i włączamy skrypt. Pyk. No i proszę bardzo. Lo, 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 lo. Pu, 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 pu. No i tak to wygląda, nie? Administracja no będzie myślała, że wy napierdalacie dziesięć godzin i kopiecie. <laughs> Tylko ważne jest to, żebyście sobie po prostu punkt początkowy wybrali, yy, który pamiętacie i żebyście po prostu do niego wrócili. Bo jeżeli tego nie zrobicie, to po prostu się wszystko spierdzieli i będzie dupa zbita. Dobra, moi drodzy, kaska się dropi, jak widzicie. pięć złotych już mam, o kurna. pięć złotych już mam, jak nagrywam ten odcinek, zajebiście kasa leci. Będę musiał sobie jakiegoś lepszego peta ogarnąć. Bardzo wam dziękuję za odcinek, myślę, że odcinek bardzo w porządku, wszystko wam się podobało. No i co, trzymajcie się, hej, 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 hej. Ale tak jeszcze na koniec, kurde, dla osób, które mogą być złe, jeżeli wam nie alt-tabuje i nie możecie kopać w tle, bo wam klika escape albo wam nie klika nic, kliknij, kliknijcie sobie skrót klawiszowy, klawiszowy, już wam tutaj czytam, który to był, F trzy plus P. F trzy plus P, jeżeli sobie klikniecie, będzie wam wszystko działało. Pa, pa, pa.